Raport ekologiczny. Odnawialne źródła energii są szansą na stabilną i niedrogą energetykę. Ważne, żeby dostęp do tego źródła był stabilny, łatwy i lokalny. Lokalność gwarantuje niskie koszty transportu, a tym samym wpływa istotnie na jego cenę. Takie cechy spełnia z pewnością biomasa jako końcowy efekt gospodarki leśnej i rolnej. Jest ona najstarszym, najłatwiejszym do pozyskania oraz najszerzej wykorzystywanym odnawialnym źródłem energetycznym. Biomasa to jedno z najbardziej stabilnych odnawialnych źródeł energii, do czego znacząco przyczynia się fakt, że jej zasoby są największe spośród wszystkich alternatywnych źródeł energii. Ilość możliwej do wyprodukowania energii można przewidzieć precyzyjnie, przeliczając gramy i kilogramy na jednostki energetyczne. Istotne przy tym jest to, że współcześnie, zanim biomasa trafi do energetycznego przetworzenia w ciepłowniach przemysłowych czy też mieszkalnictwie prywatnym, musi być pewność, że nie nadaje się już ona do dalszego innego wykorzystania. Znaczy to tyle, że wszystkie możliwe sposoby pozyskania surowców lub produktów z masy drzewnej lub rolnej zostały całkowicie wykorzystane i ostatnim procesem wykorzystania biomasy jest jej przetworzenie na paliwo.
Biomasa to jest każda materia organiczna, która nas otacza dookoła. Ona może mieć różne postaci i różne pochodzenie. I tak w praktyce mówimy o biomasie pochodzenia na przykład leśnego, o biomasie pochodzenia rolniczego, o biomasie pochodzenia przemysłu przetwórstwa drzewnego czy przemysłu rolno-spożywczego. Jak również segregowane odpady organiczne, to też jest biomasa. Ta biomasa właśnie później może w zależności od źródła pochodzenia może mieć postać stałą, czyli tak jak tutaj chociażby widzimy jakieś rodzaje pozostałości słomy czy pozostałości produkcji drzewnej, Jak również postać płynną.
Biomasa może być wykorzystywana na dużą skalę, na przykład w ciepłownictwie, jak i na mniejszą, na przykład w gospodarstwach domowych, w zależności od technologii, którą dysponujemy.
Są to tak zwane technologie konwersji na przykład termochemicznej, czyli znane wszystkim spalanie, czy konwersja biologiczna, czyli produkcja biogazu rolniczego na przykład, czy konwersja na przykład fizyczna poprzez wyciskanie na przykład oleju, na przykład z nasion rzepaku. Ale tak z praktycznego punktu widzenia tutaj akurat widzimy różne przykłady biopaliw stałych i tak naprawdę co to jest te biopaliwa stałe? To jest po prostu najczęściej ogólnie rzecz biorąc wszystkie paliwa pochodzenia drzewnego albo pochodzenia ze słomy, albo tak zwanej biomasy półzdrewniałej.
Ta biomasa w postaci przede wszystkim odpadów, które zostają po zrębach, czyli gałęzi, tego typu po prostu drewna, które nie ma innego zastosowania, jest przekształcana przez kontrahentów na właśnie biomasę. Natomiast no, w skali tutaj Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie to nie są duże liczby, bo to są liczby rzędu trzech procent całego drewna, które my pozyskujemy w ciągu roku.
W ustawie o odnawialnych źródłach energii mamy wyraźnie zapisane, że mamy tylko pojęcie drewna energetycznego. To jest drewno nie nadające się na inne cele bardziej wartościowe, typu meble, inne, produkcja papieru i tak dalej. I nikt nie spala takiego rodzaju drewna wartościowego, bo po prostu to się po prostu nie opłaca. Bo drewno wykorzystywane na te wyższe cele, produkcja papieru czy mebli, kosztuje dużo więcej niż drewno na cele energetyczne.
Ta cała biomasa, która trafia jako źródło energii, no oczywiście nie jest pozyskiwana tylko z lasów państwowych. My jesteśmy tylko jednym z elementów tego całego łańcucha. Czasami są sytuacje takie, jak, jak na przykład jakieś katastrofalne huragany, które powodują, że musimy usunąć drewno z lasu i te resztki tego drewna, gałęzie, czyli to, co się nie nadaje do innego zastosowania, trafia rzeczywiście na biomasę.
Można już najprostsze postaci tej biomasy wykorzystywać na cele energetyczne, jak chociażby właśnie zrębki drzewne, czyli taka najprostsza postać jak tutaj na przykład jest, gdzie mamy po prostu rozdrobnione kawałki drewna. Tutaj mamy przykład akurat, to jest drewno z wierzby energetycznej, a nie z lasu.
Biomasa to niezwykle ważny surowiec energetyczny i stanowi sześćdziesiąt procent udziału w bilansie energetycznym odnawialnych źródeł energii. Do celów energetycznych powinna być produkowana i przetwarzana w sposób zrównoważony i wydajny, tak aby zoptymalizować ograniczenie emisji gazów cieplarnianych.
Dzisiaj biomasa jest bardzo istotnym elementem naszego systemu ciepłowniczego. Już wiele lat temu, kiedy rozpoczęliśmy cały ten proces dekarbonizacji, wychodzenia z wykorzystania węgla jako paliwa w produkcji ciepła, biomasa była, można powiedzieć, takim głównym naszym punktem zainteresowania, z tego względu, że ona w taki naturalny sposób, ze względu na swoją dostępność i również walory energetyczne, może w sposób, wydaje się, najprostszy zastąpić węgiel dzisiaj w produkcji ciepła. Dlatego już wiele lat temu rozpoczęliśmy proces współspalania biomasy z węglem w kotłach węglowych. To był proces, który był, można było najszybciej zastosować. No niemniej jednak ze względu na charakterystykę tych urządzeń nie do końca był to proces efektywny i dający takie, powiedzmy sobie, spektakularne rezultaty.
Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej podjęło decyzję o wybudowaniu oddzielnej ciepłowni na biomasę, która jest dedykowana do spalania niejednorodnego paliwa o różnej kaloryczności.
Muszą być do tego stosowane specjalne kotły, specjalne urządzenia, które to paliwo podają do kotła, potem odprowadzają produkty po spaleniu, również biomasy w kotle. Taka ciepłownia została wybudowana o mocy dwudziestu pięciu megawatów, co stanowi bardzo istotny element w systemie ciepłowniczym. Patrząc na ilość ciepła wytwarzanego w tym zakładzie, to jest ponad dwadzieścia pięć procent ciepła, zapotrzebowania na ciepło naszego miasta, więc można powiedzieć, to jest jedna czwarta, a więc bardzo dużo tego ciepła już dzisiaj z biomasy wytwarzamy i dzięki temu nasze, nasze ciepło staje się coraz bardziej zielone, coraz mniej oparte o wykorzystanie węgla.
Biomasa, która trafia do Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, pozyskiwana jest głównie od producentów lokalnych. Jedna z takich firm znajduje się w Pasymiu.
Surowiec do produkcji w firmie pochodzi z lasów państwowych, z zakładów przemysłu drzewnego znajdujących się w okolicy naszej firmy, zgodnie z lokalnym, z ideą lokalnego obiegu biomasy, oraz z wycinek przydrożnych, z pozyskiwania samosiewów. Łączny wolumen produkcyjny w naszej firmie to około dwieście pięćdziesiąt tysięcy ton rocznie. Surowiec jest w zasadzie różnej jakości w zależności od pochodzenia, natomiast zawsze musi spełniać konkretne wymogi. Surowiec pochodzący z lasów posiada igliwie, to jest typowa w zasadzie gałęziówka, którą musimy kupować na aukcjach, na portalu e-drewno. Surowiec pochodzący z zakładów przemysłu drzewnego ma zazwyczaj lepszą jakość i parametry całej, powiedzmy już mieszanki biomasy w procesie produkcyjnym jest tak dostosowany do odbiorcy, żeby spełnił wymogi instalacji. Naszymi odbiorcami są ciepłownie i elektrociepłownie zawodowe.
oraz małe lokalne ciepłownie.
Biomasa jako paliwo jest trudna do wykorzystania z tego względu, że ma stosunkowo niewielką kaloryczność. No, w porównaniu do węgla no to jest prawie jedna trzecia tego, co ma węgiel. W tonie węgla mamy dwa, trzy razy więcej energii niż powiedzmy w tonie biomasy. Jest zdecydowanie bardziej wilgotna, dlatego żeby ją spalić, trzeba użyć kotłów zupełnie innego typu.
Produkt końcowy musi spełniać wymogi odbiorcy, do którego trafia, ponieważ każdy, każdy kocioł w ciepłowni czy elektrociepłowni charakteryzuje się innym parametrem paliwa. My musimy paliwo dostosować do kotła, nie na odwrót. Więc zazwyczaj oscylujemy w granicy do pięciu procent popiołu i e, znajdujemy się w określonych widełkach wartości opałowej, czyli e, ile gigadżuli musi mieć biomasa, aby spełnić e, odpowiednie parametry kotła.
Tutaj mamy jeden z przykładowych surowców do produkcji biomasy energetycznej. To są czoła pomanipulacyjne, czyli to jest odpad po optymalizacji kłody, najczęściej w tartaku. Jeden z trudniejszych sortymentów do rozdrobnienia, do przetworzenia. Tutaj za mną mamy zrzynę, czyli produkt uboczny powstający w tartaku. Też z okolicznych tartaków zbieramy taki surowiec i produkujemy z niego zrębkę, bardziej jako komponent do końcowego paliwa. Innym sortymentem będzie kora, która powstaje na etapie korowania drewna, zanim ono wejdzie na linie produkcyjne, na przykład w tartaku. To, co warto dodać, to energetyka sięga tylko po tą korę, która nie nadaje się do ogrodnictwa, do branży ogrodowej. Tamta kora jest, posiada zdecydowanie lepsze parametry. My wykorzystujemy tylko taką korę, która nie jest przedmiotem zainteresowania innych branż. Tutaj mamy nasz produkt końcowy. To jest już paliwo przeznaczone do ciepłowni, elektrociepłowni. Można zauważyć tutaj elementy igliwia, kory, liści oraz pozostałości pozrębowych. Tak mniej więcej wygląda przeciętne paliwo w postaci zrębki drzewnej.
Łącznie sprawność wykorzystania biomasy jako paliwa przekracza osiemdziesiąt sześć procent.
Biomasa jest niezwykle ważnym komponentem w całym bilansie energetycznym. Może pochodzić z lasów, z przemysłu okołorolnego czy okołospożywczego. I warto pamiętać, że jest to produkt, który nie nadaje się już do celów spożywczych, paszowych czy przemysłowych.
Nabywamy taki surowiec, który jest dla nas dostępny, to znaczy ma na tyle niską jakość, że przemysł drzewny się nim nie interesuje, a jednocześnie e, pozwala on na stworzenie paliwa e, stałego w postaci właśnie zrębki drzewnej, czyli będzie akceptowalny przez energetykę zawodową albo przez małe lokalne e, ciepłownie.
To, co jeszcze istotne, jeżeli chodzi o miejsce, w którym się znajdujemy, to Quercus posiada dwa takie place biomasowe. Przy każdym z tych placy biomasowych jest bocznica kolejowa, co jest dosyć istotne w kontekście transportu zrębki na cele energetyczne. Dzięki temu, że możemy wykorzystać transport kolejowy, mamy ułatwioną logistykę, to po pierwsze. Po drugie, możemy jeszcze bardziej redukować ślad węglowy, który jest generowany w transporcie. A po trzecie, zrębka drzewna jako produkt, który posiada relatywnie niewielką gęstość nasypową, czyli jest po prostu lekka, w takich dużych jednostkach transportowych jak pociąg jest dużo bardziej efektywnie transportowana.
W przyszłości uzupełnieniem bilansu podaży biomasy powinno być jej pozyskiwanie ze specjalnych wieloletnich roślin energetycznych. Taką plantację w podolsztyńskich Bałdach od ponad dwudziestu lat prowadzi Stacja Dydaktyczno-Badawcza Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Głównie tutaj mamy doświadczenia z wierzbą, z topolą, z robinią akacjową. To są te gatunki, które dają biomasę w postaci drewna, z tym, że wśród tych gatunków mamy kilkadziesiąt różnych odmian, klonów, genotypów. Tak naprawdę w przypadku topoli jest to między dwadzieścia a trzydzieści, w przypadku wierzby jest to ponad sto pięćdziesiąt różnych, także bardzo duża kolekcja, jedna z największych do tej pory i na ten moment w Polsce w jednostkach naukowych.
Oprócz roślin drzewiastych znajdują się tam między innymi gatunki półzdrewniałe, na przykład byliny wieloletnie, takie jak ślazowiec pensylwański, rożniak przerośnięty czy słonecznik wierzbolistny.
I też w tych doświadczeniach też badamy gatunki, które są trawami wieloletnimi, ale takimi, które nie są w naturalnych warunkach w Polsce, nie występują. Są to trawy introdukowane. One są zbierane oczywiście co roku, ale są roślinami tak jak wierzba, topola i te inne wieloletnimi, czyli odrastają po kolejnych zbiorach. I wśród tych traw mamy również kilka gatunków. Tu najważniejsze to jest miskant olbrzymi, miskant chiński czy spartina preriowa. Tutaj przykładowo mamy jeden z genotypów wierzby naszej hodowli. Jest to w tej chwili roślina w rotacji trzyletniej, a więc są to trzyletnie odrosty, które mają około siedmiu metrów wysokości, średnica pędów między trzy a cztery centymetry. Oczywiście to jest w, różnie, w różnych genotypach. To są trzyletnie odrosty topoli, które też mają wysokość ponad sześć metrów w ciągu trzech lat po posadzeniu.
Średnica najlepszych takich pędów dochodzi nawet do pięciu do sześciu centymetrów, a są pojedynki przy innych odmianach, które mogą dorosnąć nawet do ośmiu do dziesięciu centymetrów średnicy w przypadku topoli. Tutaj jesteśmy obok jednej z najlepszych odmian wierzby hodowli Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. To jest odmiana żubr. Twórcami tej odmiany są pracownicy Katedry Genetyki i Hodowli Roślin Inżynierii Biosurowców.
Takich odmian zarejestrowano już kilkanaście na cele energetyczne i kilka na cele farmaceutyczne.
Wysokość takich trzyletnich pędów około siedem do ośmiu metrów. Średnica takich pędów, jak widać, trzy cztery centymetry, niektóre pięć, a niektóre te, które zaschły w innym, na początku okresu wegetacji, są po prostu cieńsze. Ale jest to odmiana, która plonuje na poziomie stu do stu dwudziestu ton z hektara w cyklu trzyletnim, a więc są to bardzo wysokie plony, oczywiście w dobrych warunkach, przy dobrym prowadzeniu takiej plantacji.
Inną odmianą roślin energetycznych są trawy, które są gatunkami introdukowanymi pochodzącymi z krajów azjatyckich i Ameryki Północnej.
Tutaj widzimy na przykład spartinę preriową, z tyłu tam widzimy miskant chiński, miskant olbrzymi oraz miskant cukrowy. To jesteśmy przy doświadczeniu z miskantem olbrzymim, trawą introdukowaną. Jak widać, roczne przyrosty na poziomie czterech metrów. To doświadczenie zostało założone w dwa tysiące szóstym roku, a więc już obecnie jest to prawie dwudziesty rok użytkowania, czyli co roku kosimy tą trawę, ona co roku odrasta już prawie od dwudziestu lat.
Doświadczenia olsztyńskich naukowców realizowane są w różnych układach na kilkuset poletkach doświadczalnych i dają nadzieję na wytworzenie biomasy o pewnej wartości opałowej.
Biomasa wśród wszystkich źródeł odnawialnej energii ma szczególne znaczenie. Po pierwsze, jest ona bardzo istotnym paliwem ze względu na jej dostępność. Po drugie, jest ona bardzo ceniona ze względu na to, że jej używanie jest relatywnie proste. Lokalne ciepłownie, które w tej chwili przechodzą swoją transformację, wpisaną zresztą w proces dekarbonizacji kraju, mają najmniej trudności z dostosowaniem swoich kotłów węglowych do spalania właśnie biomasy. Ta biomasa jest najłatwiejsza jakby w zdobyciu, w sięgnięciu po nią. I to, to są takie zalety, które są no, de facto niepodważalne. Poza tym biomasa może być wykorzystywana lokalnie tam, gdzie ona tak naprawdę występuje. I, i to jest jakby Bardzo duża zaleta te, tego paliwa. Oczywistym faktem jest to, że inne paliwa ze źródeł odnawialnych, takich jak wiatr, woda, słońce, one są bezdyskusyjnie zeroemisyjne, natomiast one są bardzo mocno niestabilne, uzależnione są od warunków atmosferycznych. Używanie tych źródeł wymaga zupełnie innej skali inwestycji i zupełnie innego podejścia do tej energii. Nie jest tak łatwo tą energią zarządzać jak z biomasy. W związku z tym biomasa ciągle ma trzecie miejsce na świecie, jeżeli chodzi o źródła O Z E.
Całkowita biomasa naszej planety wynosi pięćset pięćdziesiąt milionów ton węgla. Aż osiemdziesiąt procent całej biomasy stanowią rośliny. Drugą grupę stanowią bakterie, aż siedemdziesiąt milionów ton. Masa grzybów to dwanaście milionów ton, a zwierząt dwa miliony. Istnieje trzysta dwadzieścia tysięcy gatunków roślin, a ich kluczowe procesy fotosyntezy zapobiegają rozpadowi całych ekosystemów. Biomasa na lądach jest pięćdziesiąt razy większa od tej na oceanach. Organizmy w nich żyjące to około jeden procent całej biomasy.